Witam Państwa bardzo serdecznie na prezentacji miernika grubości lakieru firmy Prodig Tech, model GL Smart 8. Zacznijmy może od tego, co otrzymujemy od producenta w pudełku. W pudełku mamy miernik, w futerale do przewożenia. Fajnie, że producent to dodaje. Poza tym otrzymujemy instrukcję obsługi wraz z kartą gwarancyjną, instrukcja w języku polskim i płytka kalibrująca. Przejdźmy zatem do samego miernika. Miernik umieszczono w takim małym pudełku, wymiary około 6 na 10 cm, grubości około 2,5 cm. Umieszczono tutaj wyświetlacz, dwa guziczki do obsługi i sondę czytającą, która jest ruchoma. Co wyróżnia ten miernik? Został on wyposażony w moduł Bluetooth, dzięki któremu możemy go podpiąć do smartfona i wyniki obserwować i zapisywać sobie również na smartfonie. Przejdźmy może do smartfona, pokażę jak wygląda aplikacja do obsługi tego miernika. Włączę sobie tutaj nagrywanie, żebyście również widzieli, co robię. Wchodzimy sobie do sklepu w Play. Wybieramy aplikację, nazywa się ona GL Smart. Ja tutaj już mam tą aplikację zainstalowaną wcześniej. Wy tutaj w miejscu, gdzie jest otwórz, będziecie mieli napis pobierz, także pobieramy sobie i instalujemy. Ja już kliknę otwórz. Aby poprawnie połączyć się z miernikiem, wymagana będzie lokalizacja tego urządzenia. Ok, czyli musimy włączyć sobie GPS. Włączamy GPS. Uruchamiamy sobie miernik czerwonym guzikiem i już się chyba połączył. Sprawdźmy. Pomiar podstawowy. Znajduję sobie miernik. Łączymy się z nim i w tej funkcji mamy taki po prostu powiększony wyświetlacz do miernika. Jest to dosyć wygodne, bo przykładamy sobie miernik do samochodu, a na telefonie widzimy wyraźny, duży wynik, jaki uzyskujemy. Ale fajniejszą funkcją tutaj jest pomiar profesjonalny, który mi się bardzo podoba. Łączymy się z miernikiem i mamy tutaj rozrysowaną karoserię samochodu i możemy sobie zaznaczyć, który element mierzymy i tak dokładnie cały samochód obejść, żebyśmy jakiegoś elementu nie pominęli. Przykładowo A co ja Wam to tu będę tłumaczył? Pokażę Wam, jak to wygląda przy samochodzie. Nie ma co w pokoju prezentować miernika. Zapraszam Was na zewnątrz. Chodźcie. No i jesteśmy przy aucie. Wejdźmy sobie przykładowo w pomiar profesjonalny. Teraz telefon wyszukuje miernik. Wyszukał GL Smart 8. Wybieramy go. Wyskakuje nam karoseria. O, miernik się wyłączył. Włączmy go. Łączymy aplikację z miernikiem. Wybieramy sobie element, który chcemy zmierzyć, na przykład maskę. I mierzymy. Istotne jest, żeby przyłożyć miernik płasko do powierzchni. Krzywo przyłożone. Możemy sobie cofnąć pomiar. Przykładamy 150 mikrometrów, 580. To jest ewidentnie wynik krzywego przyłożenia. Cofamy pomiar, przykładamy 150, 150 i czwarty narożnik 150. Możemy tutaj sobie pstryknąć zdjęcie. Klikamy na aparat i smartfonem klikamy mierzony element. Zróbmy jeszcze jedno zdjęcie i zatwierdzamy zdjęcie. I jak mamy dany element pomierzony, klikamy sobie następny element. Wybierzmy przykładowo dach. Też przykładamy w czterech miejscach co najmniej 120 mikronów, 150 mikronów, 160 mikronów, 140 mikronów. I również możemy sobie pstryknąć zdjęcie. Zdjęcia są szczególnie ważne, gdy mamy na przykład jakieś usterki. Tutaj niestety nie mamy żadnych usterek, gdyż auto jest nowe. No i nie ma co zaznaczać, ale przy jakichś zarysowaniach, wgnieceniach fajnie jest taki element oznaczyć. Ok.
Jak mamy całe auto obmierzone, robimy sobie zakończ, zapisz pomiar. Wpisz nazwę nowego pliku. Wpiszemy przykładowo BMW X1 i zapisz. Jak podoba Ci się aplikacja? Ja aplikację oceniam dobrze. Przeniosło nas do sklepu Play, aby ich ocenić. Ja sobie to zrobię później. Wróćmy do aplikacji. Wchodzimy sobie, możemy sobie wejść tutaj w listy pomiarów i tutaj mamy testy, które już robiliśmy oraz test dzisiejszy, czyli BMW X1. Tutaj możemy sobie uzupełnić markę, model samochodu, co mierzymy, dane. Jest to szczególnie przydatne, jeśli mierzymy kilka aut, na przykład 4-5 na wyjeździe i żeby nam się nie pomyliło, co jest od czego. Wszystko możemy sobie tutaj zapisać i wesprzeć się zdjęciami. Wnioski. Na wnioski zapraszam już z powrotem do biura. Cześć. No i witam Was ponownie u mnie w firmie. Jak widzieliście, miernik świetnie się spisuje w terenie. Jest on bardzo uniwersalny. Dzięki temu, że możemy go sparować ze smartfonem, możemy te wyniki sobie zapisywać, robić zdjęcia, jak widzieliście. Dzięki temu możemy sobie auto na chłodno przeanalizować w domu. Jest to bardzo ważne, bo powiem Wam, że zawsze jak kupuję samochód, to jednak udziela się taka gorączka przy zakupie i nie jesteśmy obiektywni przy samochodzie. Warto wziąć te dane do domu, przeanalizować, na chłodno przemyśleć, porozmawiać z kimś, kto się zna na samochodach, omówić temat i wtedy podjąć decyzję zakupową. Co jest zaletą tego miernika? Na pewno mnie osobiście, takiemu gadżeciarzowi jak ja, podoba się to, że można go sparować z telefonem, ale to nie funkcja dla każdego. Niektórzy nie potrzebują tego i nie będą parować. Dzięki umieszczonemu tutaj wyświetlaczowi możemy sobie dokonać pomiaru auta równie dobrze bez parowania go ze smartfonem. Może się zdarzyć, że na przykład nam rozładuje się telefon. Wtedy również taki wyjazd na oględziny samochodu nie będzie zmarnowany, bo możemy również zmierzyć sobie to, powiedzmy, że analogowo i wiedzieć, jakie auto ma powłoki lakiernicze. Oczywiście, jeśli komuś spodoba się ten miernik i chciałby dokonać zakupu, zapraszam do naszego sklepu internetowego. Link będzie umieszczony na dole pod filmem. A tak dla przypomnienia to strona apd-poznan.pl i tam wchodzimy w zakładkę mierniki i możemy sobie wybrać, jaki szukamy miernik. Również ten.
A dla tych, co nie chcą kupować albo nie mają na tą chwilę kasy na taki miernik, zapraszam do konkursu. Firma Prodig Tech, z którą świetnie nam się współpracuje, przekazała ten miernik, abym mógł go rozlosować wśród widzów naszego kanału, który raczkuje <laughs> jak żółwik mój. Także zróbmy konkurs. Jako że jest to pierwszy konkurs, chciałbym, aby pomógł on w promowaniu tego kanału. Tak więc, aby wziąć udział, trzeba podlinkować i udostępnić ten film na swoim profilu facebookowym. Trzeba tam go mieć co najmniej z tydzień. I później podać swój nick facebookowy w komentarzu tego filmu. Ja sobie posprawdzam te osoby, które oddały głos i udostępniły ten filmik i zorganizujemy losowanie. I ktoś wygra ten miernik, nie wydając złotóweczki. To by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że coś się dowiedzieliście więcej. Zapraszam na kolejne filmiki. Na razie, cześć.